Co sądzisz o wczorajszej kłótni Magicala z Natalią? No słuchajcie, dla mnie to jest dno, patologia. No pukają już w dno od spodu, wiecie, strasznie mi się przykro to oglądało, szkoda mi było bardzo Natalii. Szczerze patrzę tutaj na nią i jest strasznie taka zahukana dziewczyna. Jest mi bardzo jej żal, tak naprawdę to ciężko mi ją, wiecie, nawet cisnąć jest, no bo po prostu jest mi jej mega szkoda i
Ale bardzo ładnie się dzisiaj ubrała.
bardzo ładnie dzisiaj wygląda, tak, więc tak.
Strój ludowy. Szanuję. Ona jest góralką, nie wstydzi się tego. Mówi tą gwarą góralską jak chce i moim zdaniem powinna bardziej właśnie w te klimaty iść i promować siebie jako dziewczyna z gór, a nie dziewczyna Magicala.
No właśnie. A wiecie, że Magical wczoraj tak postępował w samochodzie, że ona mogła wypadek spowodować. Ja na jej miejscu bym po prostu zatrzymała się, wysadziła go z auta i pojechała dalej. Więc szapoba dla niej, że była cierpliwa.
Ale se zbiłem. No jednej rzeczy zapomniałem, no.
No to Daniel.
Tak się nigdy nie przygotowałem na jutro jak dzisiaj. Znaczy ogólnie.
Może tak lepiej, żeby z tej.
Widzicie, jak hamuję?
Kto hamuje?
Moją, kurwa, pomysłowość genialną.
Kto?
Bym nie był w tym miejscu, gdzie jestem, gdybym nie odpierdalał.
Ja niczego nie hamuję. Ale ja niczego ci nie hamuję.
I może lepiej, że nie ma maski.
No to, ale to moja wina, że zapomniałeś?
Nie, ja se kupię.
No dobra.
Będę jeździł po Warszawie, se kupię drugą.
To nie jest moja wina, że zapomniałeś maski.
Bo mam taką scenę do odegrania, że kurwa nie będę się hamował.
No dobra, no to rób co chcesz przecież. A nie tutaj nie obwiniaj, że maski zapomniałeś.
To co mówisz, że może i lepiej? Dlaczego tak mówisz?
Boże święty, Jezu, przestań.
A co mam przestać? Po prostu dlaczego tak powiedziałaś?
Sam teraz ty wprowadzasz taką atmosferę, bo zapomniałeś maski.
Nie, ja se kupię w Warszawie, jest sobota, zdążę.
No to koniec tematu.
Tylko dlaczego powiedziałaś, że może i lepiej, że nie wziąłem?
Jezu, bo sobie tak powiedziałam i coś się stało?
Wstydzisz się mnie, to powiedziałem, kurwa, krótko.
Ja pierdolę, no tylko ty mogłeś pomyśleć od razu drugie dno, kurwa. Bo ja nic już nie mogę powiedzieć, skomentować, ty.
Dobra. No, dobra, już skończ. Ja sobie znajdę maskę.
Najlepiej, żebym się nie odzywała, najlepiej w ogóle, nie? Nie odzywała się.
Ale nie, no jak, słuchaj, no jak coś chce zrobić, show swoje, czy coś nie pasuje, no to nie przyznawaj się do mnie i tyle, no.
No, dobra. To trzeba było nie zapominać. To trzeba było się spakować, kurwa.
Ale ja sobie kupię tą maskę, trudno.
No. A nie siedzieć teraz. I jojceć, dziewczyno. Ja się jego nie wstydzę, kurwa. Tylko powiedziałam sobie swoje zdanie, a to on od razu powiedziałam słowo.
Co robię na streamach? 13 miesięcy. Chuja, kurwa, robię.
Co? Co ty, kurwa, co ty odpierdalasz teraz?
Gówno. Kurwa, wtedy też nie wiedziałaś na tym quizie, co odpowiedzieć.
Grzesiu wpłacił 5 złotych.
Co ty pieprzysz do mnie?
Pozdrawiam cię, Natalka, po walce weź
Ja pierdolę, nie wytrzymam.
A, w dupie to mam, kurwa.
go zostaw, bo to szkoda nerwów.
Nie powiedziałam takiego słowa, to ty od razu sobie najgorsze...
Wszyscy kurwa wiedzieli, tylko ty nie wiedziałaś, co streamerka robi, ty.
Ale ja, co ty teraz to mnie pieprzysz o jakimś...
Nie drzyj tej mordy.
Co ty pieprzysz o jakimś o czym ty teraz pierdolisz?
No.
My tu...
Ogólnie, to co mnie kurwa boli. Że jakbyś się mnie kurwa wstydziła czasami.
Ja My tu mówimy teraz o czym innym, a ty nagle kurwa z dupy wyciągasz...
Kurwa. Nie, to jest to samo. Się też poczułem, jakbyś w ogóle kurwa...
My o niebie, ty o chlebie, no to co to ty w ogóle, Daniel?
Jestem jaki jestem, chlałem, kurwa, jestem sobą.
Ale kto się ciebie kurwa wstydzi?
I kurwa, ktoś się mnie wstydzi to co robię i to w piździe to mam, no.
No nie wytrzymam, no. Szczerze, wiesz co?
To jest takie moje zdanie, kurwa.
Tak, wstydzę się ciebie.
Powiedziałaś pod nosem, że kurwa może i...
Kto kurwa cię wspierał kurwa cały czas?
Powiedziałem ci co planuję, to nic nie mówiłaś.
Ja, no to co ci miałam powiedzieć, rób co chcesz!
Mhm.
Do chuja pana!
Weź i ściszaj mi muzyki.
Zapomniałeś maski, kurwa!
Nie krzycz, kurwa.
Zapomniałeś maski i problem jest!
Nie, powiedziałem, że sobie kupię.
Bo matka nie spakowała walizki, co?
Ty, nie o to w ogóle chodziło, ty.
Matka mnie nie spakowała i trzeba robić kurwa dramę!
Nie o to w ogóle chodziło. Powiedziałem, że sobie kupię nową.
Trzeba się pakować samemu, kurwa!
Tylko tak jakbyś była zadowolona, że jej nie wziąłem.
Pakuj się samemu, bo ja nie będę kurwa myślała za ciebie i za mnie!
Mhm.
Dosyć! Nie jesteś dzieckiem! Zapomniałeś, to zapomniałeś, kurwa!
Nie o to chodziło. I ja już mam...
Już mam dosyć, kurwa!
Dobra, i tak z tego zdania swojego nie zmienię ten temat. Mam to gdzieś. Ja takie rzeczy wyłapuję i pamiętam.
X wpłacił 5 złotych. Mordę ma koń, a nie kobieta, Danielku.
No i chuj.
Ewentualnie ty możesz mordę zamknąć.
No i co? Nie, ja nie zamknę nigdy mordy.
Grzesiek wpłacił 5 złotych. Bardzo dobrze, Natalia, w końcu prawdę mu powiedziałaś, walić grubego.
Nie obchodzi mnie! Co teraz kto pisze, ani mówi. Nie obchodzi mnie.
Tylko potrzebny jesteś, żeby miała swoje 5 minut. Jak ona się do ciebie odnosi. Wstyd, Natalio.
Ha.
Tak, tak.
Gorzej bywało.
Samiec Alfa wpłacił 5 złotych. Daniel, nie daj na siebie krzyczeć. Dałeś jej wszystko. Cenia i czy zero szacunku, tak by siedziało dalej u rodziców.
Tak, tak, ale kto z nim kurwa został? Kto go wspierał? Tak? Nie, bo wszystkie szły od niego.
Masakra wpłacił 5 złotych.
Przy pierwszej kurwa okazji.
Natalia nic złego nie zrobiła. To jest jej konferencja, kurwa, i to ona ma zrobić show, nie ty. To nie jest twoja kurwa konsternacja, Dana, ogarnij się.
Skąd ty wiesz, kurwa, co się szykuje ty w prime? Kurwa, macie do gadania też niektórzy.
Tak mówicie, że jestem niewdzięczna, nie mam szacunku, tak? A kto z nim kurwa jest? Wszystkie szły od niego, kurwa. Przy pierwszej okazji. Nie było go, zbanowali go, to się byłam z nim, dalej z nim jestem, kurwa. I nie będziecie mi mówić, że ja nie mam szacunku.
No, kurwa, co drugi dzień kłótnie były pierdolone, kurwa. Jaki, kurwa.
Bo to był trudny czas, nie?
Mhm. Ale to kurwa zostaje w głowie.
No i co? A mi nie zostaje w głowie?
No.
Związek działa w dwie strony.
Grzesiek wpłacił 5 złotych.
Ja będę sobą, mam wyjebane, ja zauważam, coś jest nie tak, tyle.
Taka prawda Natalia, chodź sprzątaj, gotuj na live, bo Królewicz chce kontentu na live, walić grubego, niech się sam pakuje łysy.
Ja się nie zmienię. Chuja, kurwa, ja nie potrzebuję. Ja mogę pić i kurwa sobie dam radę też. Jakieś kurwa jedzenie. To jest dla niej, ona to robi. Lubi, a nie.
Karolina 5 złotych.
Dla widza.
Daniel, weź się ogarnij i się uspokój, Natalia prowadzi, a ty robisz dymy, jak musi skupić się na jeździe, bądź dorosły, nie jak.
Ja robię dymy, bo ja się do niego drze.
Nie, ja pierwszy też zrobię, ale nie o to chodzi już. Na tylko zaraz
Nie możesz we mnie widzieć wroga, Daniel. Nie możesz!
Powiedziałaś, że może i lepiej. Czyli jak...
Ale ja nie jestem...
Uważaj jak jedziesz, co tak kurwa?
Flaska wpłacił 5 złotych.
Ja nie jestem Ja mam dosyć, ja mam ciebie
Jak ci nie wstyd, knurze, że kobiety cały
Uspokój się jak próba,
dosyć, ja
czas
już zaraz powiedzą,
mam
kierują, a ty
że jest...
ciebie dosyć!
siedzisz z boku, jaki problem jeszcze masz?
No i dobrze!
Ty masz mnie za swojego wroga, kurwa!
Daj mi powiedzieć, powiedziałaś pod nosem, może i lepiej, czyli jakbyś chciała, żeby to...
Za swojego wroga mnie masz! Ale co to powie?
Żeby...
Co to znaczy?
No nie daj powiedzieć, dobra.
Co to znaczy?
Żebyś nie chciała, żebym to zrobił, to co chcę zrobić.
Ale czy ja cię blokuję i tak wszystko robisz, co chcesz?
Może i lepiej. Nie, nie, bo nie poczułem teraz tego wsparcia, żeby jutro właśnie dać czadu, motywacji, bo powiedziałaś może i lepiej, że tej maski nie wziąłeś.
Ja tylko powiedziałam... No mało masz wsparcia, kurwa, jak mnie traktujesz...
No i dobra, nie o to chodzi. Ty mnie po prostu nie rozumiesz od zawsze i jak coś gadam do ciebie, bo chcę ci coś przetłumaczyć, to ty krzyczysz, kurwa, napierdalasz się w nogi i mam dosyć, dobra, no.
Jak mnie traktujesz jak wroga. A zobacz. Mhm. Dobra, zobacz to, zobacz to. Ja coś powiem, a ty od razu szukasz.
Włącz mi muzykę. Aha.
Ja coś powiem, a ty szukasz drugiego dna.
Natalka wpłacił 5
Nie, po prostu to
Tak.
złotych.
wytłumacz, do czego to zdanie było.
Natalka, nie denerwuj się, prowadzisz samochód.
Do czego było to zdanie?
Daniel, zamknij ten ryj, bo drzesz się tylko na nią, a ona tyle dla ciebie robi, śmieciu, nie doceniasz jej w ogóle.
Oboje dla siebie robimy, ale kurde, dlaczego ty widzisz we mnie, kurwa, tego wroga, co? Przecież ja nie jestem twoim, kurwa, wrogiem.
Do czego było to zdanie?
Marta wpłacił 5 złotych.
Ja coś powiem.
Natalia, Daniel jest ci potrzebny tylko do zrobienia kariery. Gdyby nie Daniel, to byś nie istniała. Tylko siedziała w tych górach.
Boże święty. Jestem z nim cały czas, dziewczyno, co ty pieprzysz?
Wpłacił 5 złotych. Szczerze rozumiem wszystko, ale to Natalka się bije, a nie ty.
Widzicie, jak hamuję?
Kto hamuje?
Moją, kurwa, pomysłowość genialną.
Kto?
Bym nie był w tym miejscu, gdzie jestem, gdybym nie odpierdalał.
Ja niczego nie hamuję. Ale ja niczego ci nie hamuję. Ale kto się ciebie, kurwa, wstydzi?
Jestem sobą i kurwa, ktoś się mnie wstydzi to, co robię i to w piździe to mam, no.
No nie wytrzymam, no. Szczerze, wiesz co?
To jest takie moje zdanie, kurwa.
Tak, wstydzę się ciebie.
Powiedziałaś pod nosem, że kurwa może i lepiej, że tej maski świni nie wziąłem.
No i?
Bo kurwa chcę coś fajne show zrobić i kurwa już ci nie pasuje.
No i? I co się stało?
Bo siebie debila będę robił. No niestety, inaczej byśmy kurwa tu nie byli.
Bo co, bo cię nie spakowałam?
Jestem sobą, kurwa. Nie w życiu tego nie mówiłem, kupię maskę dzisiaj w seksshopie.
No. Bo cię nie spakowałam, nie?
Nie, bo ci nie pasuje to, co chcę zrobić.
Bo ci twoich rzeczy ci nie spakowałam.
Nie. Bo wstydzisz się to, co chcę zrobić. Na 100%.
Co ty pierdolisz? Nie użyłam takich słów!
Lix wpłacił 5 złotych. Natalią ja się naknura nie ma sensu.
Że może i lepiej powiedziałaś.
Kurwo jebana!
Kolejne 100 i prawie byśmy zginęli.
Cię przeprosić!
No popłacz się ty. Pójdź.
Ty możesz do mnie wszystko powiedzieć i ja mam to przyjmować jeszcze z uśmiechem, kurwa. Cię przeprosić!
No popłacz się ty.
Wiem, że masz, chciałabyś, kurwa, najpierw, żeby wszystko łatwo było, kurwa, to co robię, masz mnie, kurwa, wstydzisz się mnie, taka jest prawda.
Nigdy takiego czegoś nie powiedziałem!
I tak, kurwa, się poczułem! I tak się, kurwa, poczułem! I tak się poczułem.
Ale ty jesteś kurwa czasami.
To ci ja to wyczułem, nie rób, kurwa, ze mnie błazna, debila i chuj wie kogo, toksyka. Powiedziałem, kurwa, zapomniałem, mówię ten.
Sam z siebie robisz błazna.
Ale mam wyjebane!
Sam z siebie robisz błazna.
Ja wiem, co czuję, wiem, jak się poczułem, wiem, co miałeś na myśli.
Nic ci nie powiedziałam.
Powiedz, jak mnie cisnęłaś, jak nie było kika, jak mnie cisnęłaś, jestem taki i taki, kurwa.
No i co? No i co? No i co z tego?
No.
To też były nerwy, emocje, tak?
Mhm. Tak. Dobra, masz waleczki, spełniaj marzenia, śpiewaj sobie.
Ja już jestem... Ja nie muszę, kurwa, walczyć. Jak cię to tak boli. Jakieś, kurwa, wyrwane...
No to ty mnie 10 razy pierścionkiem rzucasz, kurwa.
Jedno zdanie wyrwane z...
Średnio raz na miesiąc w ryj pierścionkiem dostaję.
Jedno zdanie wyrwane... Jedno zdanie...
Ostatnio pierścionek wyjebałem przez okno na trawę, ledwo się znalazł.
Jedno zdanie...
Przepraszam. No przykro mi się zrobiło. No to robię dla nas, kurwa, taki jestem, nie będę, kurwa, wiesz.
Oj, mycha.
Jak się ktoś, kurwa, ten, no mi wiesz, jak to było. Co do czego, to kurwa Danielek, a potem, kurwa... Sam przechodziłem przez wszystko zawsze, kurwa, wszyscy się wypinali na mnie. Trzeba na siebie liczyć, a nie, kurwa. Się nie będę patrzył, ktoś sobie będzie myślał o mnie. Tego dobrze, jak byłem sam i nikomu krzywdy, kurwa, nie robiłem i najlepiej było.